Wiesz, czuję się tak, jakbym był cały czas w klatce zamknięty, żeby mnie tylko po prostu już do tego ringu wypuścić, wiesz, naprawdę takie mam nastawienie bardzo dobre, co nie?
Infosport kropka p l, Jakub Borowicz, witam Państwa bardzo serdecznie. Razem ze mną Michał Cieślak.
Witam wszystkich.
Na razie pretendent do tytułu mistrzowskiego, aczkolwiek tak miałem okazję zobaczyć przed ceremonią ważenia, po ceremonii ważenia Michała, no energia buzuje tak naprawdę w tobie i bu-, buzuje chyba we wszystkich nas. Taki klimat tutaj wokół tego wszystkiego, co będzie się działo, jest taki, że, że jest wiara, że jest wiara, że jest nadzieja, że no każdemu się buzia cieszy przed tym wszystkim, co wydarzy się w niedzielę wieczorem.
Każdemu się buzia śmie śmieje i cieszy, bo wiesz, bo to jest walka o mistrzostwo świata, także takich walk nie ma co dzień, także wszyscy sobie zdajemy z tego sprawę, co nie?
Michał, ty generalnie jesteś takim zawodnikiem, który nie za bardzo lubi rozmawiać przed walkami. My sobie zdajemy sprawę z tego, że jesteś wulkanem energii w ringu, ale jesteś taką ostoją spokoju przed walkami. Zbigniew Ratyński powiedział, że troszeczkę cię zmuszają do tego, żebyś porozmawiał czasami. Za to też dziękujemy, bo jesteśmy późno wieczorem w hotelu i rozmawiamy, ale, ale to jest potrzebne, żeby chyba zyskiwać fanów. Ja mam takie wrażenie, że w ostatnich tygodniach, w ostatnich miesiącach tych fanów wokół Michała Cieślaka jest, jest więcej. Dzisiejsze ważenie tylko to pokazało.
Tak, także wiesz, no co do tych wywiadów, to wiesz, no trzeba też się wypełniać w tym, tak, i spełniać jakieś tam, wypełniać swoją pracę, także ja jestem z tym pogodzony i jakoś większy problem z tym nie ma, tylko że wiesz, tak jak na przykład jutrzejszy dzień to już na pewno jest wykluczony i to już jest tylko dzień dla mnie, tak, jeżeli chodzi o wywiady. Co do kibiców, no to powiem ci, kibice mnie tak zaskoczyli bardzo miło, że naprawdę dziękuję im wszystkim i dziękuję każdemu jednemu z, z osobna, że wiesz, że przyjechali, że, że, że są i że, że mnie dopingują, wiesz, to są, mówi, że kibiców przybyło i przybywa. Tu przyjechała stara gwardia, która mnie wspiera od samego początku i wiesz, i tacy kibice są w sercu na dobre i na, na złe ze mną i, i myślę, że, że tacy kibice są dla mnie najważniejsi, co nie? Wiadomo, że, że są wszyscy ważni, ale, ale takich kibiców naprawdę trzeba szanować, co nie? Także naprawdę bardzo im jeszcze dziękuję z tego miejsca, że, że, że przyjechali, że, że będą mnie dopingować na walce, tak?
No ja dzisiaj zobaczyłem, co się dzieje na ważeniu i widziałem ciebie. Widziałem kilkukrotnie podczas ważenia, podczas tego, kiedy ten limit dziewięćdziesiąt kilogramów z małym haczykiem jest na wadze. To nie jest łatwy moment. Wtedy trzeba wypełnić ten limit, nie można zjeść, nie można wypić. To przy twojej muskulaturze nie jest łatwe zadanie, a ja widziałem, że tobie się buzia cieszy, że ty patrzysz na kibiców i cieszysz się, że tutaj jest tak duże zainteresowanie. Rozmawialiśmy z Eddie Hearnem, który powiedział, że zawsze zapowiadają się głośne, fajne ważenia, ale dzisiaj zrobił wielkie wow, bo nie spodziewał się tego, że kibiców Polaka będzie więcej niż kibiców Brytyjczyka.
No wiesz, ja to mówiłem, że tak będzie, tak się czułem to, bo już tam mniej więcej liczyłem ilu, wiesz, nas może tu być, także wiedziałem, co będzie, że rykną i będzie wesoło. No to od samego wejścia, powiem ci tak, no mój, mój chrzestny przyjechał z, z ciocią, także no cała rodzina moja, wiesz, mama i, i moja kobieta, Stasio, no Wszyscy kibice, chłopaki, także no coś niesamowitego.
Kategoria cruiser. Darek Michalczewski w niższym limicie wagowym, ale w kategorii cruiser był mistrzem świata. Tomek Adamek, Krzysztof Diablo Włodarczyk, Krzysztof Głowacki i teraz być może piąty mistrz, mistrz świata w tej kategorii. Powiedz mi, gdybyś ty sobie mógł wybrać od któregoś z tych chłopaków coś, co mogłoby ci jutro pomóc, co by to było?
Myślę, że każdy jest indywidualistą i, i chyba nie chciałbym tak wybierać, także to, co mam najlepszego w sobie, to, to co mi dał, wiesz, yy, można tak powiedzieć Bóg, to jest, to jestem ja i wiesz, ja bym nie chciał tak od, od tego to, od tego tamto. Ja jestem jaki jestem i się nie zmienię, także innego Cieślaka nie będzie.
Troszeczkę sprowokowałem, ale wiedziałem, jaka będzie odpowiedź. Rozmawialiśmy pierwszy raz w życiu w październiku dwa tysiące szesnastego roku po walce w Gdańsku, kiedy wygrałeś bardzo szybko swój pojedynek i powiedziałeś, że ciebie nie interesuje nic dookoła, interesuje cię Michał Cieślak i ty będziesz lepszą wersją Michała Cieślaka. Minęło prawie sześć lat i mówimy, i mówimy to samo. Ty powiedziałeś wtedy jedną rzecz, że nie odrzucisz, nie odstawisz rękawic, nie zawiesisz ich na kołku, dopóki nie zostaniesz mistrzem świata. Raz się nie udało, przed tobą y, druga szansa. Ty naprawdę cały czas idziesz w tym samym kierunku tak naprawdę. Ty cały czas kroczysz do tego, co, co sobie wymarzyłeś, zaplanowałeś, co sobie ustawiłeś w głowie już, już dawno temu.
No tak, także wiesz, ja, ja wiem, co ja mam w głowie, tak, bo, <laughs> bo nie wiem, czy by mi było się tak, wiesz, yy, dobrze i czy bym mógł zmotywować się do tak ciężkiej pracy, walcząc jakieś tam walki rankingowe i wiedząc, wie, wiedząc o tym, że nie ma perspektywy na walkę mistrzostw świata. Także tylko to, to jedynie tak, takie walki trzymają mnie w reżimie i wiesz, i cały czas w treningu, bo, bo inaczej nie wiem, jakby było, co nie?
A powiedz mi, czy to doświadczenie sprzed dwóch lat, ta Kinshasa, ta no, no chora przygoda, trzeba przyznać, to całe zamieszanie wokół tego wyjazdu, przekładany termin walki, to wszystko, co działo się w Kongo, to dzisiaj spowodowało, że Michał Cieślak jest bardziej dojrzały, jest lepszy, jest bardziej świadomy, jest bardziej przygotowany na wszystko, co się może wydarzyć między linami?
Myślę, że tak, że wszystko to, co powiedziałeś, to jest, to jest wszystko na plus, jeżeli chodzi o tam, okres po tamtej walce, także tak jak mówię do tej pory, na pewno nie żałuję te, te, tej decyzji, że podjąłem te, tą walkę i, i jeżeli by była druga oferta, by takiej, takiej walki padła, to na pewno też bym z niej nie zrezygnował, także myślę, że mnie to zbudowało bardzo mocno. No i na pewno mnie zbudowało to, że, że wiesz, w moim życiu pojawił się syn, także myślę, że to też bardzo mocno buduje, co nie? Człowieka.
No właśnie też Maciej Miszkin powiedział, że trzydzieści trzy lata kończysz w kwietniu tak naprawdę i te trzydzieści trzy lata to jest wiek, w którym mężczyzna jest dojrzały w pełni i sportowiec też jest dojrzały w pełni. Żaden z zawodników, o których wspomniałem, żaden z polskich mistrzów świata nie miał tyle lat, jak zostawał mistrzem świata. Robili to wcześniej. Pytanie, czy to będzie twój atut, to doświadczenie. piętnaście walk zawodowych miałeś stoczonych w momencie, kiedy Lawrence Okolie debiutował na zawodowstwie. Tych rund masz stoczonych też około trzydzieści więcej niż on. Byłeś ciężej w tarapatach, mimo że tych tarapatów dużo w życiu nie miałeś niż on. On w tak głębokiej wodzie wydaje się, że jeszcze w życiu nigdy nie pływał.
No tak, to wszystko jest na papierze. A wiesz, to trzeba jeszcze wyjść do ringu i to pokazać jutro, także wiesz, możemy sobie dużo rzeczy gadać, dużo mówić, a jakby nie było, on też jest zawodnikiem doświadczonym i, i bardzo niebezpiecznym, także trzeba być bardzo skupionym i, i wyjść robić swoje.
Michał, jak spędza zawodnik ostatnią noc? Ty dobrze śpisz? Ty masz problem ze spaniem? Bo Tomek Adamek mówi, że chodził spać i dziewięć godzin było wyspane zawsze. Niektórzy zawodnicy gdzieś tam się denerwują troszeczkę. Jak to u ciebie wygląda? Bo widzieliśmy dzisiaj pełen luz. Twój narożnik, przed chwilą rozmawialiśmy czy ze Zbigniewem Ratyńskim, czy z trenerem, czy z trenerem od przygotowania fizycznego. Oni są wszyscy pewni, że tu jest wszystko pod kontrolą, że tu nie ma żadnego momentu na chwilę zwątpienia, na chwilę zawahania.
Nie, tu akurat pod względem mentalnym to, to naprawdę chyba, chyba dojrzałem do tego właśnie. <laughs> Także wiesz, wszystko na spokojnie, wszystko na luz, śpię całe noce, także wszystko normalnie, tak jakby się nic nie działo. Także jestem z tego zadowolony, że tak mam akurat, od nowości. <laughs>
No właśnie, osta- ostatnie pytanko. Lawrence Okolie. Pytaliśmy Ediego Hearna, czy on dźwignie to mentalnie, bo on tylko raz walczył w walce wieczoru i to była walka z Krzysztofem Głowackim przy pustej hali tak naprawdę, bo wtedy ten reżim sanitarny zakazywał kibiców. Zawsze gdzieś tam był w blasku, czy Chisory, czy White'a, czy Joshuy. Czy on to dźwignie mentalnie, psychicznie? Jak ty do tego podchodzisz? Bo jeżeli ktoś dzisiaj miał cokolwiek zyskać, ten suwak przesunąć o pięć procent na swoją korzyść, no to raczej był to Cieślak, a nie Okolie, który zobaczył po pierwsze chłopa, który się nie boi, człowieka, który nie pójdzie spać po trzech rundach i nie wstanie po na wątrobę, człowieka, który już ma mistrzowską walkę za sobą, ma za sobą chmarę kibiców, no i warunkami fizycznymi na pewno nie odstaje o, od niego. Czy on to dźwignie mentalnie w głowie? Bo w takiej sytuacji też jeszcze nigdy nie był.
Nie wiem, nie zastanawiam się nad nim. Skupiam się tylko i wyłącznie na sobie. Nie wiem, co on myśli, co, co on tam sobie, wiesz, co on robi, jakie ma założenia, kompletnie mnie to nie interesuje, wiesz, ja wychodzę po swoje, ja naprawdę, wiesz, co będzie, to będzie, ja wyjdę i zostawię całego siebie, co nie, a co będzie, to, czy to wystarczy, tak jak mówiłem, to zobaczymy. Są kibice, jestem u siebie praktycznie, jest moja cała rodzina, mam ogromne wsparcie z ich strony, także nic innego, tylko wiesz, cały okres przepracowany, bardzo solidne sparingi, nic innego, tylko ja już mam tak, wiesz, czuję się tak, jakbym był cały czas w klatce zamknięty, żeby mnie tylko po prostu już do tego ringu wypuścić, wiesz, naprawdę takie mam nastawienie bardzo dobre, co nie?
Michał, ty niewiele mówisz, jak mówisz, to mówisz bardzo krótko, zasadniczo, ale tą charyzmę czuć. Mam takie wrażenie, że czuć tą charyzmę i tą pewność siebie i oczy też się świecą, więc to chyba jest...
No świecą się, bo to już jest, wiesz, to już ten, ten czas jest, to się muszą świecić, naprawdę, jeszcze tak chyba nigdy nie miałem, tak z trenerem właśnie rozmawiałem, że jeszcze tak nie czekałem nigdy na walkę i żeby właśnie już być w tym ringu, co nie? No.
Zostało dwadzieścia cztery godziny do walki, miejmy nadzieję, że jutro będziemy no, świętować i, i ta Polonia, ten Lądek Zdrój nie zaśnie, bo tutaj było wielu Polaków i ci Polacy chcą się napić jutro piwa w geście zwycięstwa. Tego ci życzę, Michał, bo, bo wydaje mi się, że po prostu na to w pełni zasługujesz.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich kibiców, no i coś życzę wszystkim, żeby jutro nie spali, <laughs> także żeby było, żeby była dobra bitka, tak, dobra walka i tego wam wszystkim życzę i sobie też.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo, pozdrawiam wszystkich kibiców.